Witajcie. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o rzeczy dla nas, kobiet w każdym wieku, bardzo ważnej, czyli o równowadze hormonalnej i terapii jej zaburzeń. Otóż ja nie zawsze ufałam refleksoterapii. Jak mnie bolała głowa, to łykałam ibuprofen. Wybacz wątrobo, ale nie wiedziałam, że mogę sobie ponaciskać parę punktów i po 2 minutach ból mija. Jestem już po czterdziestce i nie zamierzam z założonymi rękoma czekać na menopauzę. W związku z tym chciałam Wam zaproponować taki wstęp, mini masaż hormonalny dla twarzy. Oczywiście masaż hormonalny powinien być w dużej mierze spersonalizowany. Jeżeli przyjdziesz do mnie i powiesz mi, że masz kłopot z tarczycą, to oczywiście Twój masaż będzie się różnił od tego, który zaproponuję osobie z cystami na jajnikach czy z problemami z przysadką mózgową. Natomiast bardzo wiele ruchów dla tych, powiedzmy, trzech typów masażu będzie wspólnych. A dlaczego? Dlatego, że wspomagają ogólnie naszą równowagę hormonalną, dając nam ładniejszą cerę, lepszy nastrój, więcej energii do życia. I chciałam Wam teraz pokazać trzy takie najważniejsze ruchy, najważniejsze gesty w trzech głównych obszarach. Pierwszy obszar znajduje się 10 cm tutaj mniej więcej pod linią włosów. I tutaj użyj olejku czy kremu do masażu tak, żeby mieć dobry poślizg. I teraz użyj wewnętrznej krawędzi dłoni, żeby energicznie przez co najmniej 30 sekund pocierać to miejsce. Jeśli chcesz to zrobić łatwiej, jeszcze intensywniej bez smarowania się olejkiem, to możesz do tego użyć naszych cudownych jeżyków. I tutaj wtedy już bez żadnych dodatkowych przygotowań pobudzasz te punkty. Drugie super ważne punkty są wokół warg, a szczególnie nad górną wargą. I tutaj też działamy wewnętrznymi krawędziami dłoni. Tutaj musimy koniecznie sobie naoliwić skórę. Dodatkowy bonus jest taki, że ten masaż silnie ujędrnia skórę wokół ust. I wygląda tak. Też musimy co najmniej 15 sekund zrobić na każdą stronę, tak żeby zsumowane nam wyszło 30 sekund. I trzecia z tych bardzo ważnych stref znajduje się na brodzie i tutaj znowu albo z olejkiem pocieramy silnie krawędzią dłoni, albo znowu używamy magicznego jeżyka i wtedy jest nam łatwiej przez kolejne 30 sekund silnie pobudzać te strefy, które harmonizują działanie jajników.
I także zachęcam Was bardzo, bo to trwa krótko, a regularność przynosi naprawdę fajne dla nas kobiet rezultaty, niezależnie od wieku, czy 30, czy 70.